Sion to nie jest tylko postać. To pierdolony stan umysłu. Ale za to jak piękny stan umysłu. Bo posłuchaj, Sionem wcale nie chodzi o to, żeby zabijać. Kiedy grasz Sionem, to masz wbudowany taki mini challenge. Wygraj grę, mając jak najgorsze staty. Kile? Weź przestań. Ale świadomość tego, że twoi przeciwnicy wciskają taba i widzą, że pokonał ich Sion mający trzy osiemnaście, niezastąpione. Ale to dopiero początek, bo Sion to też jest taki symulator młodego kierowcy. Na ulcie odpalasz maszynę i jeździsz po rifcie jak hajto po babach na przejściu dla pieszych. Z tą tylko różnicą, że ty nie wjeżdżasz w przechodniów. Co jest złe, masz się w nich wpierdolić, bo jak nie, to dzieje się właśnie takie coś. Lecę. Nie wiem gdzie, ale lecę.
Ale poczekaj! Ja pierdzielę, zdążyłam.
Eee, chyba, chyba ominąłem Akali, wiesz?
Chyba na spokojnie.
<laughs>
Joje!
A wiesz co? To ulti bije nawet w wieżę. Możesz się wpierniczyć głową w towera, jak jakiś osioł, kozeł czy cokolwiek bije głową w towera. Ważne jest tylko to, że wieże przy tobie łamią się jak zapałki, okej?
Albo tu ultuj ty, ty co zabijesz ultem przecież. To jest tam.
Ty no?
Tylko że oni mogą być w bazie, nie? Teraz słaby timing.
Ej, co z tego?
Jak się wpierdolił w wieżę.
A to nie idziesz po inhiba?
Tak naprawdę, żeby umieć kierować tym Sionatorem, to trzeba najpierw zdać prawo jazdy. Ale spokojnie, na Summoner's Rifcie policja cię nie złapie i możesz na spokojnie jeździć bez papierów. Tepa.
Późno.
U.
Nie samym ultem człowiek żyje, a Sion może nie żyje, co w sumie często będzie ci się zdarzać, ale jest dużo więcej tego wszystkiego. Po pierwsze, Sion jak umiera, to zamienia się w zombie i nawala jak głupi. Zwłaszcza jak idziesz pod lethality, co jest jedyną właściwą opcją. Więc nie bój się umierać. Inting Sion to dobry Sion, a nie po to Riot zrobił tą pasywkę, żeby z niej nie korzystać, co nie? Po drugie, na Q naciągasz sobie topora i napierdalasz tego stwora. Z tym tylko, że robisz to tak strasznie powoli, że ni chuja nic nie trafisz. Każdy normalny człowiek i main Yasuo zwyczajnie sobie z tego wyjdzie, dlatego musisz ich porobić na myślenie. Schowaj się w krzaku, mięczaku. Albo po prostu gdziekolwiek się schowaj, bo przecież nikt normalny nie wejdzie ci pod topór z własnej woli. Ale frajer podszedł. Widzisz to? To jest przeciwnik. Masz na niego wyjebane jajca. To nie jest twój przeciwnik. Twoim największym wrogiem są wieże. Twoja drużyna musi zrozumieć, że ma awka na topie i w zasadzie grają czterech na pięciu, a ty musisz zrozumieć, że nowy Summoner's Rift wygląda właśnie tak, a ty masz głęboko i szeroko wszystko, co się nie dzieje na tym obszarze. Ale jak to? Jak możesz mieć wyjebane w teamek? Przecież to jest gra drużynowa. Posłuchaj mnie, młody. Próbowałem. Naprawdę próbowałem. Ale tym jest tak cholernie ciężko wykręcić. Ty, biegnę na mida. Nakurwiam tam. Jadę już, Maja. Poczekaj na mnie. Kurwa, miałeś poczekać.
Kurwica. <laughs>
Nie! Nie!
Nie.
Ale pojechany.
Nie, zrobiłem. Istnieje pewna starożytna technika. Nazywa się sayonara. Zaskakująco prosta, skuteczna i nieziemsko wkurwiająca dla oponentów. Po prostu wciskasz R jak ktoś do ciebie przychodzi. Technika dla pis, no co tu dużo mówić. Jak już zabłądzisz i przypadkowo znajdziesz się na tym midzie, to musisz trochę przeaktorzyć i specjalnie ominąć przypadkowych przechodniów i jechać do miejsca, gdzie słońce świeci jaśniej, czyli pod inhibitor.
To chodź,
Wjeżdżam w nich,
Radę wejść?
idziemy.
jazda, jazda, jazda.
Go, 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 go.
Ja pierdzielę.
Um.
Ty, ja lecę za tobą, kurwa.
<laughs> Dobra, nieważne. To chodź, zrobimy inhiba
Ty, tu Nidala jest.
Jaka
sobie po prostu.
Nidala tu ma.
patola.
Jak ktoś widzi, że grasz w taki sposób Sionem, to myśli, że to jest jakaś parodia, komedia i że lecisz w chuja. No w sumie racja, ale w tym szaleństwie jest metoda. Wystarczy uwierzyć.
Nie masz właśnie.
Brawo.
Nie no.
Mogę się zabić.
<laughs>
<laughs>
Inwajdy Sionem są interesujące. Musisz do nich podejść ze sprytem i pokazać, że oprócz pary oczu masz coś jeszcze między tymi swoimi uszami.
Ale my nie dojdziemy na fighta, jak będzie.
Co robicie?
Dojdziemy, dojdziemy, dojdziemy. Kurwa, nie o, byli tu. <laughs> Czekajcie, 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 czekajcie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie pokazujcie się, nie pokazujcie się.
Go, go, go!
Nie, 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 czekaj na moje kół. Czekaj na moje kół. Nie!
Nie, co to było?
Wszystko zjebałeś. Kurwa mać, Isma.
Ja pierdolę.
Nie. Kurwa.
Kurwa, pierdolę, nie chce mi się już grać.
Nie, no Isma.